I love Christmas. I don't love that we're working Christmas Eve.
This isn't mine.
Ethan, today is a day that you're going to remember for a very long time, but if you handle it right, you're going to have a chance to forget it.
You gotta go. I don't care what you do to me.
Who said anything about you?
You got ten minutes before everybody in this airport dies. You think you can take control, huh? You're pathetic and you're asleep.
Jest to sensacyjny film świąteczny o lekko absurdalnym scenariuszu. Akcja rozgrywa się na lotnisku w Wigilię. Morderca, który chce zabić wszystkich pasażerów samolotu, chce dopaść właściwie tylko jednej osoby, ale by to zrobić, musi przejść przez tytułową kontrolę bezpieczeństwa i umieścić ładunek w samolocie. Musi przejąć kontrolę nad osobą, która pracuje na stanowisku kontroli osobistej bagażu i pasażera. I tutaj wchodzi do gry kontroler, który okazuje się dość sprytny, aby podjąć grę z zamachowcem w celu ocalenia życia pasażerów. Mamy kilka zwrotów akcji, pojawiają się coraz to nowi wrogowie, ale jakoś tak od początku miałem wrażenie, że ten film skończy się happy endem. Przecież toczy się w atmosferze świątecznej. Czy miałem rację? Myślę, że ten film można obejrzeć, gdy nie ma się ochoty na jakąś ambitniejszą produkcję.